Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Człowiek uczy się przez całe życie. Cały czas zdobywa wiedzę, zdobywa nowe umiejętności. I dobrze jest, jeżeli tę wiedzę wykorzystuje, bo problem pojawia się wtedy, kiedy zdobywamy tę wiedzę, ale nic więcej z nią nie robimy. Stajemy się teoretykami, a nie praktykami. Ja wychodzę z założenia, że wspaniale jest się uczyć, rozwijać, ale na tym nie wolno poprzestawać. Należy wykorzystywać tę wiedzę. Należy korzystać z tego, co się zdobywa. Bo jaki jest sens w tym, że ty będziesz się uczyć, ty będziesz zdobywać wiedzę, a nic z tym nie zrobisz? To po co tak naprawdę tracić swój czas? I to dotyczy tak naprawdę każdej dziedziny życia. I sfery zawodowej, i sfery osobistej. Na przykład nauczysz się, jak komunikować się z drugim człowiekiem, jak polepszyć, jak podnieść jakość komunikacji. I nauczysz się, ale w rozmowie dalej pozostaniesz przy starych nawykach. No to co z tego? To po co poświęcałeś swój czas na to, żeby rozwinąć te kompetencje? Idąc dalej, ja mówię Ci bardzo wiele na temat wyznaczania celów, jak to możesz robić, w jaki sposób wyznaczać te cele. I być może przyswajasz tę wiedzę, interesują Cię te tematy, słuchasz tego ode mnie, od innych osób. No ale co z tego, jeżeli Ty z tym nic dalej nie zrobisz? Jeżeli nie weźmiesz swojego celu i nie wyznaczysz drogi realizacji właśnie w ten sposób. To po co w ogóle tracić swój czas, poświęcać swoją energię? Wydaje mi się, że szkoda na to czasu. Zastanów się, jak to wygląda u Ciebie. Czy jesteś w stanie swoją wiedzę przekuć w działanie? Czy wykorzystujesz w ogóle swoją wiedzę w działaniu? Czy pochłaniasz różne książki, chodzisz na kursy i nic z tym nie robisz? Dlaczego często zdarza się tak, że różne szkolenia związane z rozwojem osobistym mają złą renomę? Dlatego, że po zakończeniu takiego szkolenia ludzie nic z tym nie robią. Wychodzą pod wpływem emocji, pełni entuzjazmu, radości po takim szkoleniu, gdzie mają wymienione konkretne jakby założenia, co powinni dalej z tym robić, jak działać i oni dalej z tym nic nie robią. I po miesiącu, po dwóch, po jakimś czasie mówią, że to w ogóle na niego nie działa. To nie było wartościowe szkolenie. Tylko dlaczego nie odpowie sobie uczciwie na to pytanie, co zrobił, żeby rzeczywiście coś zadziało się w jego życiu? Co takiego zmienił, co takiego wdrożył z takiego szkolenia? Więc zastanów się, jak to wygląda u ciebie. Czy jesteś praktykiem, czy teoretykiem? Tak naprawdę powinno to być oczywiście połączone, czyli od teorii przechodzimy do praktyki. Ale często też jest tak, że Osoby, które jakby nie mają tej wiedzy teoretycznej, są świetnymi praktykami, mają jakieś takie wyczucie, umiejętność, że świetnie im to wychodzi już po prostu w działaniu. I mi bliżej jest chyba do takich osób, które działają, które coś robią, niż tylko skupiają się na teorii. Choć w takim idealnym założeniu to powinno być ze sobą powiązane, połączone, że od teorii przechodzimy do praktyki. Ta praktyka jest wsparta na teorii. Ale jeżeli można powiedzieć, <laughs> wybierając z dwojga, to ja jestem za praktyką, za działaniem, za rozwijaniem się, bo praktyka tak naprawdę ukierunkuje nas na właściwe rzeczy. Teoria wspomoże, ale ważniejsze jest robienie, działanie. Więc staraj się połączyć te dwa obszary w swoim życiu. I teorię, i praktykę. Jeżeli do tej pory to było wsparte tylko i wyłącznie na teorii i nic dalej za tym nie szło, no to sobie odpowiedz na pytanie, to po co w takim razie to robisz? Po co ci ta teoria, jeżeli jej w żaden sposób nie wykorzystujesz? Znajdź jakiś obszar w swoim życiu, który będzie miał dla ciebie sens. A jeżeli chcesz się rozwijać, chcesz działać, no to wreszcie zacznij to robić. Nigdy nie będzie lepszego momentu niż jest teraz. Więc zacznij działać. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Cześć!